Wieża Trynitarska, najbardziej charakterystyczny element Starego Miasta, jego panoramy, zabytek, którego historia sięga średniowiecza. Zapraszam dzisiaj na film o wieży Trynitarskiej. Zabieram Was na samą górę, zobaczymy, jak wygląda wieża Trynitarska i panorama całego Lublina. Idziemy na górę, na wieżę. Pierw idziemy bardzo wąskimi schodkami, aczkolwiek wita nas przyjemny chłód, mimo tej ogromnej aury. I od razu widzimy, że ta najstarsza część, bo w tej się znajdujemy, ma charakter wieży obronnej. A skąd to wiemy? A stąd, że jest wejście bardzo ciasne. Te ciasne wejścia były robione celowo po to, żeby tutaj nikt nie miał miejsca, żeby się gdzieś tam roz-, rozhulać z jakimś mieczem. Zobaczcie, że nie ma opcji, żeby tu się dostać z czymś i walczyć, machać yy, toporem, mieczem, czymkolwiek. Jest tu bardzo ciasno. Natomiast z góry zawsze można było jakimś oblać gorącym olejem. No i witają nas artefakty, pamiątki z lat yy, z przeszłości. Będzie takich pamiątek jeszcze więcej. No i tu już jest część, gdzie są wejścia do zabudowań jezuickich. Tych zabudowań częściowo już nie ma. Wybaczcie mi, że sapię, ale jest dwieście schodków do pokonania. No i kolejne zabytki. No niestety jest ciemno. I widzimy właśnie stare jeszcze te cegły, starą tą część troszeczkę przyspieszę. Więc jak ktoś ma lęk, no to będzie miał troszeczkę pod górkę, ale naprawdę fajnie. I właśnie widzimy w tej starej części, że ta klatka schodowa, ona jest drewniana, tak żeby to wszystko w razie pożaru można było łatwo zrekonstruować. No i znajdujemy się w tej części już yy, tej wyższej. No i tu mamy stare figurki, które są zabezpieczone tak jak widać. Figurka z druga, drugiej połowy osiemnastego wieku, trochę średnio zabezpieczona. A powinna być moim zdaniem bardziej, bo no niestety ktoś może to zniszczyć. A to są już zabytki naprawdę bardzo cenne. Przy okazji są też linie murów miejskich, dlatego że wieża Trynitarska stanowiła część murów miejskich. Tu mamy z kolei świętego Wita z osiemnastego wieku. No i już możemy zerknąć właśnie przez te przeszklenia na miasto. Widzimy archikatedrę, ale idziemy wyżej. Idziemy wyżej. Oczywiście mamy tu widoki, rycinę Hogenberga Brauna, fragment obrazu Pożar miasta Lublina. No i oczywiście kolejne piękne figury mamy właśnie wieży. Głównie będą to siedemnastowieczne, yy, z drugiej połowy siedemnastego wieku święty Mikołaj, święty Antoni.
Tu jest z drugiej połowy osiemnastego, siedemnastego wieku również zabytek. W ogóle nie są one zabezpieczone. Dziwne. Tu mamy chronologię budowy gmachów pojezuickich. I idąc dalej mijamy kolejne stare figury. Zobaczcie, jak to są stare figury. To drewno już jest naprawdę bardzo już takie zmęczone czasem. Tu mamy anioł już z dziewiętnastego wieku, już dużo młodszy. No i też historia właśnie wieży trynitarskiej przedstawiona właśnie na grafikach. Te zdjęcia, one się u mnie czasami pojawiają, także tutaj nic nowego nie ma dla mnie. No i kolejne macie figury. To już są figury późniejsze. Ta jest z osiemnastego wieku, a to już jest z dwudziestego wieku nieznanego pochodzenia. Widać w murze, że są różnego rodzaju jakieś tam yy, wnęki. To są po prostu przebudowy po dawnych gdzieś modernizacjach tejże właśnie yy, wieży. Wchodząc dalej w głąb, widzimy kolejne Jan Nepomucen, osiemnasty wiek. I już widzimy tą część nowszą yy, i mamy tu bardzo dużo zabytków, które warto sobie o, zobaczyć. Yy. Całość jest przedstawiona w takiej właśnie sakralnej scenerii, ponieważ są to zabudowania jezuitów, stąd też właśnie taki charakter yy, wieży trynitarskiej. Natomiast my idziemy dalej ku górze. To są wszystko dziewiętnastowieczne malowidła z lat czterdziestych widzę. Yy. Tu mamy ponownie osiemnasty wiek. Także zabytków właśnie, to są zabytki, które gdzieś pochodzą ze starych kościołów. Część z kościoła farnego, którego już niestety nie ma, właśnie o kościele farnym był film. Tutaj macie link na górze do filmu o kościele farnym, dwa odcinki. Bardzo szkoda tego zabytku. Także tak to mniej więcej wygląda. Tutaj też widzę osiemnasty wiek, jeśli chodzi o te różne figurki. Niestety niezabezpieczone wszystko jest. Tu mamy chrzcielnicę. Pochodzi ona z miasta Chełm. No i tutaj mamy już e, zakonnicę osiemnastowieczną. Tu mamy trumienkę, ale my idziemy dalej. Idziemy wyżej w tą część już najnowszą. Wieża Trynitarska miała o tyle szczęścia, że nie ucierpiała zbytnio w trakcie pożarów. Jest ona dosyć dobrze zachowana. Jest, powiedzmy, no, można powiedzieć, że jest oryginalna ta część górna. Tu mamy relikw-, relikwiarze w kształcie trumny, bardzo słabo widoczny, jest tutaj niestety ciemno.
piętnasty wiek. Matka Boska Bolesna, pochodzenie Lublin. Prawdopodobnie z kościoła farnego. Tam mamy również głowy aniołków, też być może z fary, gdzieś może w czasach baroku została kolegiata wzbogacona. Tu mamy ciekawą figurę z jakimś wizerunkiem miasta i chyba z pożarem, nie wiadomo, trudno powiedzieć. To jest święty Florian, więc być może e, to Tomaszów Lubelski, siedemnasty wiek. Święty Florian, piękna figura. I mamy dalej kolejną, naprawdę zabytków jest tutaj bardzo dużo. osiemnasty wiek, anioł. Tutaj mamy dzwon Michał. Dzwon Michał, y, którego y, właściwie to jest dzwon Ludwik, dzwon Mikołaj. To są dzwony z kościoła y, farnego. On jest zwany też dzwonem y, Michałem. To są dwa tak naprawdę. Jeden jest, może zrobić. O dzwonach mówiłem w przypadku kościoła farnego. Y, no i tu mamy ten piękny, wielki dzwon Maria. No i wędrujemy dalej, bo to jest mniej więcej połowa wysokości wieży trynitarskiej. Właśnie widzimy tą część, yy, tą wewnętrzną dzwonnica. Ten dzwon Maria to jest dzwon z lat pięćdziesiątych. Już jesteśmy w tej części, która ma charakterystyczne neogotyckie okna i widzimy właśnie tutaj uszkodzone cegły. Już widać, że gdzieś tam ślady czasu one były. No i mamy również figurki osiemnastowieczne. Troszeczkę jest ciemno, więc następnym razem to wezmę chyba lampę. No i ponownie figurki już dziewiętnastowieczne, pochodzące właśnie z Lubelszczyzny. Natomiast jesteśmy już w tej części, gdzie są te charakterystyczne rozety. One nawiązują właśnie do chociażby do gotyku, aczkolwiek wieża, jak wiecie, ma charakter neogotycki. To już włoski architekt, bodajże Corazio, przebudował na styl neogotycki, który później stał się w Polsce dominującym stylem w Polsce Wschodniej, ponieważ byliśmy pod zaborem rosyjskim i e, stąd sukces stylu neogotyckiego, dlatego że ten strzelisty styl nie dało się łatwo przebudować na cerkiew, która jest, wiadomo, bardziej kopulasta, tak powiedziałem. No i jesteśmy w końcu. I idziemy na coś, na co wszyscy czekaliśmy.
Po tej męczącej wędrówce na samą górę zapraszam wszystkich na taras. Zobaczycie, jak wygląda Lublin ze szczytu wieży Trynitarskiej. Z tej sześćdziesięciometrowej wieży widać bardzo ładnie właśnie praktycznie całe miasto, można powiedzieć, cały Lublin jest widoczny. Widzimy tutaj w tym momencie dzielnice zachodnie, jeszcze tą staromiejską część, Kościół Świętego Piotra i Pawła, Kościół Pobrygidkowski. Tu mamy właśnie już śródmieście zabudowania w oddali wieżowce U M C S-u. Tam w oddali są budynki przy Alejach Racowickich. No i tutaj już mamy Urząd Miasta, Urząd Wojewódzki i ta część stara, czyli Ratusz, Brama Krakowska, to już jest taki klasyczny widok. Oraz możemy z wieży zobaczyć ciasne, małe uliczki Starego Miasta, pozostałą też po fortyfikacjach, starą basztę woskobojną. Dalej w kierunku bardziej północnym e, widzimy ogromną dzielnicę mieszkaniową, wielką sypialnię miejską, dzielnicę Czechów. I tu mamy nowe inwestycje, zagęszcza się jeszcze ta bardzo dzielnica, jak widać. Kolejne wielkie osiedla, też yy, dzielnica Czechów, dawniej Lemszczyzna. Paskudny budynek onkologii, która już jest, stała się pośmiewiskiem wśród architektów, nie tylko w Polsce. Dzielnice północne już dalej, yy, już mamy tu Kalinowszczyznę chociażby i oczywiście zamek, dawny zamek, właściwie dawne więzienie miejskie wybudowane w miejscu yy, Zamku Królewskiego. Bazylika Dominikanów, w oddali dzielnica Kalinowszczyzna, również wielkie osiedle. Ta południowo-wschodnia część miasta to głównie jest pozostałość po Wielkim Stawie Królewskim, czyli mamy tu ogródki działkowe. W oddali dzielnica Tatary i tam w oddali była kiedyś sobie odlewnia, którą niestety zniszczyli. Filmik o odlewni też jest. W oddali dzielnica Felin, tam za tymi drzewami daleko jest Świdnik. No i wielka płyta, czyli Bronowice. Tutaj kolejne inwestycje na Bronowicach współczesne. Niestety architektura ta piękna nasza lubelska archikatedra. Tam na wprost mamy dzielnicę południowe, dzielnica dziesiąta, dzielnicę Abramowice. W oddali widoczny wysoki komin na Wrotkowie. Tam boiska piłkarskie. Też za tym kominem jest Zalew Zemborzycki w oddali. Tutaj pobawimy się w szpiegów. Zobaczymy, co słychać na dzielnicach. Pierwsza dzielnica dziesiąta. Zobaczymy, co widać, co słychać. Tu mamy Aqua Lublin, czyli takie baseny, różne obiekty wodne, obiekty sportowe. Tam w oddali jedzie pociąg, tam mamy tunel, o którym zrobiłem film o tunelu na Kunickiego, czyli ulica Kunickiego, dawna drożdżownia, dzielnica dziesiąta w oddali, Browar Perła. Oczywiście pokazuję wam strategiczne miejsca, najważniejsze.
Tam już w oddali dzielnica Abramowice, kościół w Abramowicach przy Głuskiej i Góra Piotrkowska, daleko za Lublinem. Z kolei, z kolei na Bronowicach możemy zajrzeć do pana Dźwigowego, który buduje osiedle przy Lotniczej, czy też Wrońskiej. Nowe blokowisko na Bronowicach i oczywiście starsza wielka płyta i ludzie jadący dalej, daleko na zachód, na, na wschód, przepraszam, na Chełm, Zamość, mamy Aleję Witosa. Tam w oddali zaraz będzie Świdnik, gdzieś tam kominy dawnych zakładów. O, tu mamy Świdnik, kominy elektrociepłowni i obwodnica lubelska. Nie będziemy ludziom w okna zaglądać, więc oddalę. Mamy dzielnicę Tatary i zaraz zerkniemy na Kalinowszczyznę. Silny wiatr, patrzymy już na wschód, pewnie kiepsko słychać. Mamy dzielnicę Kalinowszczyzna. Tu akurat Bazylika Dominikanów i fragment, no i widzicie, wielka płyta, słynna flaga przy kaplicy przy zamku. No i zobaczymy na Lwowskiej. Ruchu jeszcze zbyt dużego nie ma. Względnie jeszcze nie ma szczytu. Zerkniemy co na Czechowie. Tu mamy korki jak zwykle. A jesteśmy gdzie? Przy trasie na Warszawę. Jeszcze Górki Czechowskie. No i Czechów. Przepraszam, że trzęsie, ale wiatr bardzo mocny. Chińskie osiedle i P R L-owska wielka płyta. No smutny, smutny zabytek widać też z wieży Trynitarskiej. Majdanek, niemiecki obóz zagłady. Także oddalony jakieś dziesięć dziewięć kilometrów, więc takie smutne miejsce też jest widoczne z Trynitarskiej. Bardzo Wam dziękuję za trzy tysiące subskrypcji. Jestem naprawdę zaskoczony, że ciekawi Was praca, jaką wykonuję, te filmiki. Dziękuję także za łapki w górę i osoby, które jeszcze nie zrobiły suba, także zachęcam do tego. Będą nowe kolejne filmy. Mam nadzieję, że Was zainteresuje historia Lublina, nie tylko historią. Także zachęcam do zwiedzenia wieży Trynitarskiej. Jest na niej piękny widok na, na cały Lublin, więc polecam też to miejsce. Tymczasem miłego dnia Wam życzę. Pozdrawiam. Hej.
Bym zapomniał. Część z Was pytała, czy mam Patronite'a. Nie miałem Patronite'a, ale założyłem Patronite'a. Dla tych, którzy nie wiedzą, co to jest Patronite, jest to taka platforma, na której możecie wspierać swoich ulubionych twórców y, poprzez y, małe donacje. Y, tak też i ja postanowiłem, no też po namowach moich widzów, y, że założę tego Patronite'a, więc zobaczymy, jak to będzie działać. Mamy wyznaczony jeden cel, więc zobaczymy małymi kroczkami i, i do przodu. Jeszcze raz bardzo wszystkim serdecznie dziękuję. Do zobaczenia, miłego dnia. Hej.